Park Nadodrzański w Żelaznej to nowe miejsce odpoczynku i edukacji. Miejscowość zyskała ponad 6-hektarową przestrzeń pełną zieleni.
Bardzo się cieszymy. Takiego miejsca nie mieliśmy. Klub Seniora myślę, że też skorzysta i mieszkańcy, także na pewno obiekt będzie żył. Będą mieli blisko do rekreacji, do wytchnienia po prostu.
Przedtem to była tylko i wyłącznie zwykła łąka, tak? A w tej chwili mamy cudowny park, tak? Czyli w przyszłości te drzewa urosną ogromne, zrobi się cień, będzie coś pięknego, cudowna sprawa.
Nasadzenia dobrano pod kątem rodzimych gatunków znajdujących się kiedyś w starorzeczu Odry.
Brzozy, lipy, dęby, klony. Każde drzewo jest na wagę złota, bo drzewa pochłaniają dwutlenek węgla, a wydzielają tlen. I oby nam nigdy go nie zabrakło, ani nam, ani naszym dzieciom.
Żelazna otrzymała wyjątkowy prezent na swoje 800-lecie. Otwarcie parku było początkiem jubileuszowego pikniku.
Ponad 300 tysięcy złotych właściwie przeznaczył na to marszałek województwa opolskiego, a gmina Dąbrowa z naszych środków przeznaczyła 78 tysięcy. Więc dzisiaj możemy się cieszyć pięknym miejscem. Mam nadzieję, że zarówno żłobek, przedszkole, jak i seniorzy, bo przecież tutaj mamy klub seniora, poświęcą czas i uwagę w tym miejscu na to, żeby pięknie spędzać czas, żeby właśnie z młodzieżą pokazywać, że przyroda jest ważna i że w symbiozie z przyrodą opłaca się żyć.
To jest projekt, który w swojej naturze miał wspierać naturę, czyli by dbać o naszą przyrodę. I tak bez wątpienia jest, bo widzimy wszyscy te nasadzenia, to jest piękny obszar, który na pewno będzie służył tej różnorodności biologicznej.
Miejsce cieszyć będzie zarówno dorosłych, jak i dzieci. W planach jest wybudowanie placu zabaw, który w połączeniu z istniejącymi instalacjami będzie stanowił ciekawą przestrzeń dla mieszkańców.
Jest wieża widokowa, także na pewno będą z tego korzystać. I jak widać, dzieci lubią po schodach tam i z powrotem, także na pewno będzie to atrakcją dużą.
Myślę, że my jako żłobek również będziemy korzystać tutaj z tej nowej przestrzeni.
Park został zaprojektowany z myślą o edukacji przyrodniczej. Znajdziemy w nim łąki kwietne, krzewy liściaste i wiele gatunków drzew. W ramach realizacji projektu odmulono także staw.